Witam Państwa. Rozmawiałam z Gminnym Ośrodkiem Pomocy Społecznej, z szefową ośrodka w sprawie pana Jana Iwańca. Niestety, mimo życzliwości pracowników, mimo chęci pomocy takim osobom jak pan Jan, bo niestety nie on jest jedyny w takiej sytuacji w naszej gminie, pracownicy ośrodka mają związane ręce. Ustawa o pomocy społecznej jest bezlitosna. Nie toleruje wyjątków. Są określone normy, są określone kwoty, powyżej których, jeśli osoba potrzebująca, a do takich na pewno zalicza się pan Jan, osiąga wyższe dochody niż stanowi ta ustawa, pracownicy są bezradni. Cóż, w sytuacji pana Jana będziemy szukać dalej. Może Caritas, może prywatni sponsorzy. Panie Janie, obiecuję, zrobimy wszystko, żeby panu pomóc. Mam nadzieję, że ludzkie serca zrozumią pana sytuację i będą szczodre. Dziękuję uprzejmie. Dla portalu Nasz Wojnicz Aleksandra Romańska.